Started out okay, splashing the pool at midnight.
Hej wszystkim, Oliwia z tej strony. Jak już zapewne wiecie, jestem studentką psychologii i dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o takim temacie, który zdarza się, że poruszam gdzieś tam w swoich vlogach po angielsku, mianowicie temat depresji. Ja tak ogółem w swoich vlogach nie opowiadam za często gdzieś tam o swoich schorzeniach, o swoich zaburzeniach, dlatego że one owszem są pewną częścią mojego życia, która jakby przysparza mi trochę więcej trudności, natomiast ja ani siebie, ani nikogo nie postrzegam przez pryzmat chorób, jestem ogółem przeciwna stygmatyzacji. Naprawdę choroba nikogo nie definiuje jako człowieka i tak ogólnie no jakby <laughs> ja nie jestem moimi chorobami ani schorzeniami, nie opieram na nich swojego kontentu. Ja owszem gdzieś tam chcę szerzyć świadomość na temat, że coś takiego istnieje, natomiast nie jest to jakby główna część mojego życia, na której się non-stop skupiam. Ja osobiście wierzę w to, że moja depresja gdzieś tam miała początki w gimnazjum, byłam ostro prześladowana i generalnie wskutek rzeczy, które się działy wtedy w moim życiu, no moja ocena spadła praktycznie do zera, bo chyba nie ma wartości minusowych. Miałam o sobie też takie przekonanie jako o osobie chorej, tak wtedy zupełnie inaczej postrzegałam też swój stan zdrowia i to, co się wokół mnie działo, i miałam takie przeświadczenie, że tylko odbieram tlen osobom zdrowym i w ogóle jestem beznadziejna, do niczego się nie nadaję i co ja tu w ogóle robię. W późniejszych latach też nie było wcale jakoś łatwiej, też zdarzało mi się natykać często na nieprzychylne osoby, czy gdzieś tam wiązać się w jakieś toksyczne relacje. I one tylko sprawiały, że czułam się sama ze sobą coraz gorzej, albo miałam takie przekonanie, że jak czegoś nie zrobię dobrze, to jestem złym człowiekiem, do niczego się nie nadaję. Ogółem nie potrafiłam znaleźć swojego miejsca na tym świecie i w ogóle wydawało mi się, że moje życie jakby nie ma żadnego większego sensu. Doszło z czasem, szczególnie w obrębie dwa tysiące osiemnastego roku, też wskutek wydarzeń pewnych w moim życiu, bo ludziom się wydaje, że moje życie jest nie wiadomo jak szczęśliwe, ponieważ ja pokazuję w internecie tą szczęśliwą część na zasadzie, wiecie, skoki z wysokości, gdzieś tam też jakieś podróże, prawda, jakieś muzyczne projekty, a prawda jest taka, że za tym kryje się całe pasmo traum psychicznych i po prostu No moje życie nie jest takie super, na jakie wygląda, ale w każdym razie wracając do tematu, te wszystkie traumy, nie traumy sprawiały, że pogarszył się mój stan zdrowia do tego stopnia, że czasem przestałam odczuwać przyjemność i wiem, że wiele, os- wiele osób może jakby być zdziwionych, tak, tym faktem, bo ja walcząc z depresją byłam najbardziej uśmiechniętą osobą w okolicy. Naprawdę, ja jestem osobą, która absolutnie nie daje po sobie poznać tego, że na przykład czuję ból, strach, czy smutek, czy cokolwiek i po prostu ja w- chciałam też, żeby ludzie zapamiętali mnie jako mimo wszystko tą uśmiechniętą osobę i w ogóle mimo, że moi bliscy zapewniali mnie, że tak nie jest, to ja mimo wszystko gdzieś tam czułam się jako ciężar i po prostu gdzieś tam się odbiły te wszystkie wydarzenia. Wiem, że wielu z was teraz zapyta, a co z jakimś leczeniem czy tego typu rzeczami. No to powiem wam tak, u mnie nie można stosować żadnych leków stosowanych w psychiatrii. Jest cała masa powodów, a oprócz tego terapia. No ja chodziłam na terapię, żeby, prawda, gdzieś tam się nauczyć, kontrolować swoje emocje, bo generalnie jestem osobą wysoko wrażliwą. Co to oznacza? Oznacza to to, że ból zarówno fizyczny, jak i psychiczny czuję dziesięć razy bardziej. To samo z emocjami. One są u mnie bardzo intensywne bez względu na to, że to są te, wiecie, szczęście, radość, czy na przykład chociażby smutek. Ja do tego mam taką, jako osoba wysoko wrażliwa, tendencję do przejmowania się rzeczami, czy też do masy natrętnych myśli, dlatego że mój umysł cały czas wszystko ana- analizuje do upadłego. I mimo, że ja nawet już gdzieś tam myślę w trakcie walki z depresją jeszcze starałam się stosować te metody na zasadzie, wiecie, zamiana automatycznych myśli na te adekwatne do sytuacji, no to po prostu myślę, że rzeczą, która przyczyniła się do mojego takiego właśnie nagłego pogorszenia stanu zdrowia, była też pewna moja choroba neurologiczna, która no jest źródłem bólu, a ja wtedy nie znałam, ani też od lekarzy nie słyszałam o nowoczesnych metodach, które istnieją, tylko po prostu są nierefundowane, a które pomagają uśmierzyć ból w dużym stopniu i zapewniają w miarę normalne funkcjonowanie. No szkoda, że o tym nie wiedziałam wtedy. No i tak moja depresja rozwijała się do momentu, w którym już pomijam fakt, że nie byłam w stanie jakby radzić sobie z różnymi myślami, emocjami, czy po prostu nie miałam siły wstać, robić cokolwiek, bo już byłam tak wyczerpana walką z tą chorobą, ale ja w pewnym momencie nie tylko straciłam jakby zdolność do odczuwania jakiegokolwiek szczęścia, ale ogólnie straciłam zdolność do odczuwania jakichkolwiek emocji. Moje zawsze znane ze swojej reaktywności ciało migdałowate po prostu stwierdziło, że ono strajkuje, ono ma wszystkiego dosyć. I wiesz, że, wiesz, że jest źle w momencie, kiedy nawet już ciało migdałowate nie chce ciebie męczyć.
Już po prostu ja tu nie, też nie będę się zagłębiać nie wiadomo jak w te podstawy neurobiologiczne chorób i zaburzeń psychicznych, dlatego że na ich temat nagrałam już całą masę vlogów i tego, skąd się biorą, ale po prostu już było kiepsko, było naprawdę kiepsko, musiałam siebie zmuszać praktycznie do tego, żeby gdzieś, nie wiem, wstać, coś robić. Praktycznie wszystkie proste czynności, nawet jak mycie zębów, tak to prawda, stają się nagle w jednej chwili masakrycznie trudne i u mnie doszło już po prostu do takiego momentu, w którym mój stan był tak poważny, że już nawet nie pracowałam nad tym, żeby o siebie powalczyć i iść na terapię, tylko po prostu no moi bliscy musieli mnie pilnować dwadzieścia cztery godziny na dobę, żebym sobie czegoś nie zrobiła, bo już jedyne moje działanie, jedyny jakby sens, jaki widziałam, to zakończenie własnego życia i nawet nie zliczę tych wszystkich okazji, bo tego było po prostu za dużo. Aczkolwiek, jak widzicie, ja w tej chwili jakby się uwolniłam w dużej mierze od tego. I to nie jest tak, że mi od tak z dnia na dzień przeszła depresja, dlatego że to jest bardzo poważna choroba, którą się często leczy latami. Ale w moim życiu zaczęłam, myślę, dostrzegać nagle pewne rzeczy, pewne nieprawidłowości i gdzieś tam myślę, że rzeczą, która mi pomogła, natomiast no jakby umówmy się, to nie jest pierwsze narzędzie, po jakie sięgacie przy depresji, to właśnie czytanie książek psychologicznych, czy oglądanie vlogów psychologicznych, czy słuchanie jakby motywującej muzyki. No ja sama zresztą zaznaczam tak, że moje vlogi to jakby nie mają na celu zastąpić terapii czy leczenia, ale gdzieś tam no jednak one sprawiały, że to myślę też wolniej postępowało w pewien sposób. I ja ogółem, mi jest ciężko tak naprawdę to opisać, bo to, co sprawiło, że ja zaczęłam znowu widzieć ten sens dalszej egzystencji, to wbrew wątpliwościom nie był mój plan kryzysowy na radzenie sobie z destrukcyjnymi myślami, ani wiecie, takie niektórym wydające się banalne rzeczy, ale w rzeczywistości to są subiektywne powody do życia, jak chociażby zachód słońca. No, ja po prostu zaczęłam też trafiać na odpowiednich ludzi i tak ogółem, no to sprawiło, że gdzieś tam jednak postanowiłam, że chyba jednak zacznę walczyć, bo czemu by nie, no przynajmniej spróbuję, tak? No ja wzajemnie zamiast poddać się na wstępie, to jednak wolę gdzieś tam móc powiedzieć, no że jednak próbowałam, nawet jeżeli coś mi nie wyjdzie w życiu, ale próbowałam. No i to myślę też się w dużej mierze przyczyniło do tego, że no gdzieś tam zaczęłam stopniowo jeszcze raz wszystko po prostu od nowa robić. Czyli wiecie, tutaj macie walkę z tymi destrukcyjnymi myślami, Tutaj macie jakby obniżenie sobie poprzeczki, żeby nie brać się od razu, nie wiem, za tonę obowiązków domowych, za tonę nie wiadomo czego, tylko po prostu po kolei, że na przykład tego dnia zrobię to, następnego dnia zrobię to, jeżeli już rzeczywiście naprawdę będzie bardzo źle, no to jakby okej, zostanę w łóżku i nie będę się zmuszać na siłę, ale gdzieś tam, żeby próbować i kurczę, myślę, że przede wszystkim no w Polsce, nie ukrywajmy, jest sytuacja jaka jest i nie mam tu na myśli tylko, wiecie, gdzieś tam wirusa, gdzieś tam, żeby trudniej się dostać do szpitala, chociaż to swoją drogą, ale bardziej też, że brakuje u nas dobrych specjalistów. Albo nawet jeżeli są dobrzy specjaliści, no to najczęściej przyjmują prywatnie, no i też bardzo liczę na to, że kiedyś ta sytuacja się zmieni, bo zwyczajnie mi jako studentce psychologii jest no ciężko tego słuchać w pewien sposób, a zarazem no zdaję sobie sprawę, że tak, tak jest i teraz co my możemy zrobić, żeby to zmienić? W ogóle to jest fajne stwierdzenie, co można zrobić, żeby zmienić daną sytuację, tak? Że jakby nie zmieniasz celu, tylko zmieniasz sposoby, jakimi do niego dążysz. I ja też ogółem w pewnym momencie mojego życia postanowiłam, że dobra, okej, rozumiem. Spadły na mnie pewne rzeczy, spadły na mnie pewne choroby, pewne zaburzenia, pewne trudności, z jakimi muszę zmagać się w życiu, ale już jakby zamiast zadręczać się tym pytaniem, co było <laughs> bardzo charakterystyczne u mnie w depresji, dlaczego mnie to spotkało, postanowiłam zadać sobie pytanie, jak można to wykorzystać, żeby też pomóc innym. I właśnie tutaj jednym z takich narzędzi, no owszem, są vlogi, gdzie dzielę się swoją wiedzą z neurobiologii, z psychologii, ale też y, taką inną rzeczą jest to, że ja ogółem piszę o swoich chorobach książkę, z tym, że no zanim ją wydam, to jeszcze trochę czasu minie, jeszcze trzeba popracować nad paroma rzeczami. No i też ogółem w swoich piosenkach, tak? Gdzieś tam staram się motywować właśnie przez opowiadania psychologiczne, czy właśnie uprawiając też sporty ekstremalne, gdzieś tam zawsze zawieram te elementy tej walki, tak? Ze strachem, z lękiem i tego, jak, jak się przełamać po prostu. Jeszcze też z takich rzeczy to wiem, że wielu z was pewnie by chciało teraz zadać pytanie. Jak ty w chwili obecnej, po tym wszystkim, co przeszłaś, tak, po tej utracie sensu życia, jak ci idzie funkcjonowanie? I powiem tak, Zanim u mnie się to przerodziło w depresję, ja już miałam gdzieś tam tendencję, żeby wstać i żeby chciało mi się płakać albo do obniżonego nastroju, bo jednak no nie do końca te neuroprzekaźniki stykają jak powinny, że tak powiem. No i po prostu zdarza się, że niekiedy wstanę i mam trochę gorszy nastrój, albo też ogółem to, że ja no praktycznie na co dzień muszę zmagać się z tymi wewnętrznymi krytykami, chociaż kurde no szacun olbrzymi dla kory przedczołowej, naprawdę szacun za to, że tak jak kiedyś w pewnych sytuacjach na przykład nie dałam, wiecie, osobie bezdomnej, jakichś drobnych, to pojawiały się myśli, że ej, jesteś złym człowiekiem, ten człowiek zaraz przez ciebie umrze na ulicy, nie? E, ale jednak gdzieś tam ta kora przedczołowa niekiedy już z automatu zaczyna się odzywać, że hej, po pierwsze jesteś tylko człowiekiem i masz prawo popełniać błędy, a po drugie, no nie dałaś mu pieniędzy, ale jakie, jaką ty masz pewność, że ten człowiek nie przeznaczy tych pieniędzy na przykład na alkohol, no? Zdarzało się, że właśnie na przykład kupiłam osobie bezdomnej coś do jedzenia, a ona to jedzenie wyrzucała. No takie sytuacje też niestety mają miejsce i też teraz na przykład jeżeli ktoś mnie zaczepi, no to gdzieś tam albo rzeczywiście już wiecie, powiedzmy, że kupię jakiś ciepły posiłek, bo też zdarzało się, że o to zostałam poproszona, albo po prostu no mówię tak, że są odpowiednie, kurczę, nie jestem pewna jak to się mówi, noclegownie, takie wiecie, coś na zasadzie takich schronień czy tego typu, no takie wiecie, miejsca, gdzie właśnie taka osoba no może liczyć, tak, na to, że, że tak powiem, że ktoś się nią zajmie. Też powiem wam tak, no te objawy, te dolegliwości, które wam wymieniłam w tym vlogu, no to de facto tylko takie pojedyncze przykłady, bo tego było po prostu mnóstwo, mnóstwo, a też jeszcze jakbym miała wymienić wszystkie kryteria diagnostyczne, no to to by trwało po prostu nieskończenie długo. Ja się w każdym razie cieszę, że odzyskałam ten sens życia, no z czego mówię, no gdzieś tam muszę się liczyć z tymi, co jeszcze trochę potrafią być natrętne, ale to już wynika bardziej z P T S D u mnie, no myślami. No i gdzieś tam też muszę jakby trochę ćwiczyć, tak, znaczy w sensie pracować nad swoją samooceną i gdzieś tam ćwiczyć tą umiejętność radzenia sobie z tymi wewnętrznymi krytykami, ale myślę, że mimo wszystko idzie mi coraz lepiej, bo naprawdę nawet nie jestem w stanie zliczyć tych wszystkich sytuacji, gdzie ja normalnie dostałabym destrukcyjne myśli i nie wiem, i takie na zasadzie do niczego się nie nadajesz i co ty tu w ogóle robisz?
No jednak moja kora przedczołowa je zmieniła na takie już, wiecie, rzeczywiście adekwatne do danej sytuacji, na zasadzie okej, coś ci nie wyszło, poćwiczysz trochę i z czasem zobaczymy, jak będzie szła ta nauka tej danej rzeczy. Mam nadzieję, że mój vlog, no choć trochę, tak, pomógł rozjaśnić tą sytuację, to czym jest depresja i mm, też tutaj to nawiązanie do zaburzeń depresyjnych. No i ja osobiście, no jestem dobrej myśli. Myślę, że wszystko będzie okej, tak, skoro udało mi się przeżyć tak gwałtowny atak choroby w tym dwa tysiące osiemnastym na początku roku, no to jakby czemu miałabym teraz, mając różne narzędzia, nie poradzić sobie z tym, co dalej mnie czeka. Czytam też ogółem masę książek, to nie jest tak, że ja wiedzę swoją tylko ograniczam do studiów psychologicznych, absolutnie nie. Też oglądam masę vlogów, jak na przykład kanał Hani S, którą pozdrawiam. Nie wiem, czy to zobaczysz, ale wiedz, że twoje filmy to kawał świetnej roboty. I cóż, moi drodzy, wam życzę dużo zdrówka, dużo wytrwałości, dużo siły. O P T S D opowiem gdzieś tam w następnym vlogu, no i na razie!